Józef Łobodowski umiera osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Madrycie. Zostaje skremowany. Jego przyjaciele chcą, aby urnę przewieźć do Polski i pochować w rodzinnym grobie. Z tym wiąże się też niesamowita historia. Już po kremacji jego trzej przyjaciele, Kazimierz Tylko-Dobrzański, Piotr Jegliński i Tadeusz Filipowicz, po raz ostatni usiedli w jednym z ulubionych barów Łobodowskiego, żeby pożegnać go szklaneczką wina. Urna w reklamówce stała na stoliku. Pożegnanie się trochę przeciągnęło. Po wyjściu z baru przyjaciele Łobodowskiego zorientowali się, że urna z prochami została na stoliku w barze. Na szczęście była tam jeszcze, gdy do niego wrócili. Tadeusz Filipowicz przewozi urnę do Londynu, do Biblioteki Polskiej. Stamtąd po kilku miesiącach Andrzej Paluchowski, ówczesny dyrektor Biblioteki K U L-u, zabiera ją do Polski. Oczywiście bez żadnych pozwoleń władz P R L-u. Prochy Józefa Łobodowskiego zostały złożone w grobie matki i dziadka dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Wcześniej odbyła się ceremonia pogrzebowa w kościele K U L-u w Lublinie. Po czterdziestu pięciu latach wędrówki Józef Łobodowski wrócił do ukochanego Lublina.